Biskup Zbigniew Zieliński żegna się z diecezją koszalińsko-kołobrzeską. Papież Franciszek mianował go arcybiskupem metropolitą poznańskim. dziewiętnastego marca w uroczystość świętego Józefa Oblubieńca papież przyjął rezygnację z urzędu arcybiskupa Stanisława Gądeckiego, wynikającą z wieku, i mianował jego następcą dotychczasowego biskupa koszalińsko-kołobrzeskiego.
Bywa tak, że jako księża zmieniamy placówki parafialne, przynoszą nas biskupi, siostry są przenoszone z placówek do placów, z placówki do placówki przez swoich przełożonych. Podobnie jest z biskupami, że bywa tak, że w swoim życiu posługujemy w różnych diecezjach, w różnych placówkach. No i teraz jesteśmy też tego świadkami. Pewnie będzie jeszcze czas na to, ale dzisiaj w pierwszym takim odruchu obok wdzięczności wobec Ojca Świętego za tę jego decyzję, która na pewno jest kierowana troską o Kościół powszechny, Kościół polski, także o tę diecezję, do której mnie posyła. Bardzo dziękuję wszystkim wam, biskupowi Edwardowi, Krzysztofowi. Łączymy się z biskupem Pawłem, modląc się także o zdrowie dla niego. Jestem ogromnie wdzięczny wszystkim księżom, siostrom świeckim i tu na ręce was obecnych w tej kaplicy składam wyrazy ogromnej wdzięczności. Słowa tego do końca nie oddadzą, ale te lata, choć krótkie, były bardzo intensywne, głównie za sprawą waszej życzliwości i waszej świetnej współpracy. Za nią bardzo dziękuję. Przed nami jeszcze kolejne tygodnie, bo prawo kanoniczne tutaj nie stwarza pustki. Wygląda to w ten sposób, że biskup z chwilą mianowania na nową diecezję, dopóki jej kanonicznie nie obejmie, jest administratorem diecezjalnym, a potem biskup pomocniczy, jeżeli jest ich kilku, to najstarszy. Biskup Krzysztof jest tu bezkonkurencyjny wśród pomocniczych w diecezji koszalińsko-kołobrzeskiej. Ma osiem dni, żeby zwołać kolegium konsultorów i spośród nich wybrać biskupa, wybrać administratora diecezjalnego, który będzie spełniał władzę administratora diecezjalnego do momentu mianowania przez Ojca Świętego kolejnego biskupa. To jest też taki dobry czas, choć niedawno przeżywaliście ten czas trzy lata temu, żeby modlić się o to, żeby ta decyzja była dla naszej diecezji jak najlepsza. I mam nadzieję i bardzo gorąco do tego zachęcam i póki tu jestem, także będę do tej mody-, te, tę modlitwę razem z wami podejmował o to, by posłał do nas gorliwego i zatroskanego o naszą diecezję pasterza. Bardzo wszystkim dziękuję i takim zwyczajem we trzech udzielić chcemy pasterskiego błogosławieństwa wszystkim wam tu zgromadzonym, tym wszystkim, który, wszystkim, których reprezentujecie i całej naszej diecezji. Pan z wami. Niech imię Pańskie będzie błogosławione. Wspomożenie nasze w imieniu Pana. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Do czasu kanonicznego objęcia archidiecezji poznańskiej biskup Zbigniew Zieliński pozostaje administratorem w Koszalinie. Ingres do archikatedry poznańskiej odbędzie się w maju.
dziewiętnastego marca w uroczystość świętego Józefa Oblubieńca Nuncjatura Apostolska w Polsce ogłosiła decyzję papieża Franciszka o przyjęciu rezygnacji z powodu wieku arcybiskupa Stanisława Gądeckiego z urzędu metropolity poznańskiego i o mianowaniu przez Ojca Świętego jego następcą biskupa koszalińsko-kołobrzeskiego Zbigniewa Zielińskiego. Ta wiadomość dla Koszalina oznacza oczywiście to, że czekamy w Koszalinie na nowego biskupa. Kiedy nastąpi jego mianowanie, tego nie wiemy. To jest całkowicie poza nami. Czekamy na decyzję Ojca Świętego, która w odpowiednim czasie zostanie nam zakomunikowana. Natomiast do czasu objęcia kanonicznego archidiecezji poznańskiej biskup Zbigniew w Koszalinie będzie administratorem. Kiedy to nastąpi, tego na dzisiaj nie wiemy. Wiemy, że w maju planowany jest w Poznaniu ingres. Czy wraz z objęciem kanonicznym archidiecezji poznańskiej już będziemy, przez biskupa Zbigniewa Zielińskiego już będziemy wiedzieli o nowym biskupie koszalińsko-kołobrzeskim? Nie jestem w stanie tego na dzisiaj powiedzieć, natomiast na pewno chcę zachęcić do tego, żeby modlić się już od dzisiaj o dobry wybór nowego pasterza naszej diecezji. Przypomnę, że biskup Zbigniew został biskupem koszalińsko-kołobrzeskim dwa lata temu, w marcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Wcześniej przez kilka miesięcy był z nami już jako koadiutor. Życzymy nowemu biskupowi wszelkich łask, i błogosławieństwa Bożego potrzebnego na pewno, żeby tę nową funkcję, ten nowy urząd owocnie pełnił. Natomiast modlimy się już od dzisiaj o dobrego nowego biskupa koszalińsko-kołobrzeskiego.
Biskup Zbigniew Zieliński rozpoczął swoją posługę w diecezji koszalińsko-kołobrzeskiej w marcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. drugiego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku po przyjęciu przez papieża rezygnacji biskupa Edwarda Dajczaka biskup Zbigniew Zieliński objął kanonicznie urząd biskupa diecezjalnego. Ingres do katedry pod wezwaniem Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny w Koszalinie odbył się czwartego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, a dzień później do Bazyliki Konkatedralnej Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny w Kołobrzegu. siódmego marca, w pierwszy piątek Wielkiego Postu, już po raz dziewiąty Kościół w Polsce obchodził Dzień Modlitwy i Pokuty za grzechy wykorzystywania seksualnego, zwłaszcza wobec najmłodszych.
Wstajemy dzisiaj, aby w tej modlitwie wynagradzać Najświętszemu Sercu Pana Jezusa za te grzechy, także popełnione we wspólnocie Kościoła, i modlić się w intencji tych, którzy tych krzywd doznali, ale także tych, którzy je spowodowali. Wierzymy głęboko w Wielkim Poście w szczególny sposób to do nas dociera, że ta solidarność, to towarzyszenie, także wyrażone modlitwą, ma szczególne znaczenie dla wszystkich. Jest solidarnością z tymi, którzy tego wykorzystania doświadczyli, ale też jest modlitwą za tych, którzy tego dokonali. Jest też modlitwą za nas wszystkich. Taka modlitwa jest jak obosieczny miecz. Obejmuje wszystkich, którzy w niej uczestniczą i którzy są nią obejmowani, by właśnie przez tę modlitwę jeszcze bardziej otworzyły się nam oczy i serca na to, co może prowadzić do takich sytuacji, w których między innymi poprzez wykorzystanie seksualne robimy krzywdę drugiemu człowiekowi. Świat, w którym żyjemy w tej dziedzinie, nie jest światem łatwym. Rozerotyzowane życie, także za sprawą medialnego przekazu sprawia, że dla wielu ludzi jest to ogromny problem. Uruchamiają się różnego rodzaju mechanizmy w ludziach, które sprawiają, że niestety ten problem wykorzystania nie maleje, ale narasta.
Zadośćuczynieniem i przebłaganiem za grzechy wykorzystywania seksualnego była msza święta i droga krzyżowa.
Panie Jezu, na śmierć skazany, stajemy obok Ciebie i obok tych, którzy byli i są przez nas skazywani.
Także poprzez grzech wykorzystania. Obok takich wydarzeń jak to dzisiejsze, staramy się przede wszystkim podejmować działania, chociażby ostatnio w Skrzatuszu mieliśmy rekolekcje i warsztaty z udziałem psychologów, ale też przewodników duchowych dla osób, które doświadczyły takich nie tylko seksualnych wykorzystań, po to, żeby im pomóc w tej sytuacji, ale też i poprzez różnego rodzaju formy terapii, działalności w ośrodkach diecezjalnych, w tym również w naszym, w poradniach, staramy się, składamy taką ofertę wobec tych wszystkich, którzy chcieliby z takiej pomocy skorzystać, psychologicznej czy też duszpasterskiej. W każdej diecezji działa delegat do spraw ochrony dzieci i młodzieży, ale także duszpasterz, który służy kontaktami z osobami, które mogłyby w taki sposób skuteczny pomagać ludziom, którzy albo borykają się z tymi problemami, albo w jakiś sposób chcą się włączyć, żeby ludziom z tymi problemami pomóc.
Któreś za nas ucierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Gdy im brakuje sił, gdy wydaje się, że świat ich opuścił, miłość drugiego człowieka jest tym, czego nie da się przecenić. Co jednak, kiedy za wykorzystaniem stoi własna matka, ojciec albo ktoś bliski, nauczyciel czy duchowny.